Sto lat, sto lat, niech żyje, żyje nam. Sto lat, sto lat, niech żyje, żyje nam. Jeszcze raz, jeszcze raz, niech żyje, żyje nam. Niech żyje nam.
Już trzy latka ci klupnyło, Ślonsko Godko, moja miło, byś się dali nom kulała i tak pięknie rozwijała. Jużeś w necie, w wielkim świecie, Ślązoków tu kupa przecie. Łoni naszej godce przają, stronki S G odwiedzają. Dzisio sto lat ci życzymy, razem z tobą świętujemy.
Sto lat, sto lat, niech żyje, żyje nam. Sto lat, sto lat, niech żyje, żyje nam. Jeszcze raz, jeszcze raz, niech żyje, żyje nam. Niech żyje nam.
Niech nam żyje Ślonsko Godka, jak woda płynie do przodka. Niech jak kwiatek się rozwijo, Śląsko rośnie familijo. Na tych stronkach sam we necie kwitnie jak we maju kwiecie.
Sto lat, sto lat, niech żyje, żyje nam. Sto lat, sto lat, niech żyje, żyje nam. Jeszcze raz, jeszcze raz, niech żyje, żyje nam. Niech żyje nam.